Witam Was serdecznie, piątek, wybiła dziewiąta trzydzieści. Jestem znowu z Wami na słowiańskich pogaduszkach, czyli odpowiedziach na pytanie, które zadajecie, czy na Instagramie, czy na Facebooku, na stronie mm, Gimnastyka Słowiańska Katarzyna Uramek, czy na Instagramie, na Aktywnej Słowiance, czy też czasem mailami, czy jakimiś innymi źródłami. E, więc służę swoją wiedzą i swoim doświadczeniem. Jeśli macie jakieś pytania e, dotyczące gimnastyki słowiańskiej, rozwoju osobistego, e, jogi kundalini, czy jakichkolwiek innych rzeczy związanych z tym, co tutaj robimy, czyli ćwiczenia, oddechy, doskonalenia się, rozwoju duchowego czy osobistego, to zapraszam do zadawania pytań. Hej, Monika się wita, witam Ciebie bardzo serdecznie. No i tutaj zawsze na słowiańskich pogaduszkach też jest troszeczkę e, zawsze opowieści o tym, co nowego w Aktywnej Słowiance, co się teraz dzieje, co będzie w najbliższym czasie i tak dalej. Więc słuchajcie, pierwsza, um, pierwsza taka informacja, która jest mega ważna i y, wymaga od nas wszystkich słania dobrej energii. Moja Ewelina, która zajmuje mi się stroną internetową i wszystkim, co dookoła, mailami dla Was, rzeczami, które na stronie się pojawiają, tworzeniem postów różnego rodzaju na stronie, bo y, Facebooka i Instagrama to sobie ogarniam sama, ale ona po prostu mi całe wszystko dookoła robi. Zaniemogła i niestety chwilę nie będzie mogła, nie, nie będzie mogła pracować. W związku z tym trochę leżą takie rzeczy, które obiecałam, a nie ma. Na przykład to, że miały być w listopadzie już kupony takie świąteczne na rzeczy, które są w sklepie, czyli zniżki, jeśli kupujemy na prezent na przykład dla kogoś dwie rzeczy i tam miała być zniżka na taki komplet kurs y, gimnastyki słowiańskiej plus karty i miała być zniżka na komplet mięśnie dna miednicy, kurs ćwiczenia mięśni dna miednicy i takie praktyki na czas menstruacji. Mm. <laughs> Deszczowy dzień dobry, no tak. U nas też jest tak sobie, ale um, energię mamy w sobie, kochane, i światło mamy w sobie. <laughs> No i to miało się pojawić w listopadzie już, żeby można było kupować na prezenty. No ale nie wiem, kiedy to się pojawi, czy w ogóle, ponieważ ja nie umiem tego obsługiwać. <laughs> Więc czekam, aż Ewelina troszeczkę może wydobrzeje, ale nie wiem, czy to się zdarzy w najbliższym czasie i czy będzie mogła pracować. W związku z tym ee, nie wiadomo, jak będzie. <laughs> Następna taka rzecz, która miała już zacząć się zapisy, miały się zacząć zapisy w tym miesiącu, to kurs Gimnastyka Słowiańska na raty, które, który będzie w styczniu, na koniec stycznia się zaczyna i to jest taki bardzo super głęboki kurs gimnastyki słowiańskiej, który jest online, ale z dwoma spotkaniami na żywo. I miały się na niego zacząć zapisy też już w listopadzie, no i na razie się też nie zaczną, <laughs> więc poczekajcie jeszcze, dzień dobry, witam, więc poczekajcie jeszcze chwileczkę, kochane moje, na, na te rzeczy, które obiecałam, że mają być. Z cierpliwością, bo na pewno to będzie i na pewno ogarnę to, tylko troszeczkę czasu mi potrzeba. Słuchajcie, w przyszłym tygodniu jest webinar. Na webinar trzeba się zapisać. Zapisy są na stronie. Jak wchodzicie na stronę aktywna słowianka kropka p l, to są zapisy na webinar. Webinar będzie dotyczył osiągnięcia wewnętrznego spokoju. Będę Wam opowiadać o moich doświadczeniach związanych z tym i o różnych rzeczach, które wiem i które mogą Wam pomóc w tym, żeby też ten wewnętrzny spokój osiągnąć. Więc do wtorku można się zapisywać na ten webinar i, no i polecam i zapraszam do zapisów. <laughs> Jeśli coś nie wyjdzie, jeśli coś Wam nie wyjdzie z, z linkiem, bo tam czasem jest tak, że nie przychodzi e-mail z linkiem do spotkania na Zoomie, ponieważ webinar będzie na Zoomie i dlatego trzeba się na niego zapisać, to piszcie do mnie na Messengerze albo na maila i ja wtedy udostępnię Wam ten link, jeśli żeście się zapisali, zapisały. <laughs> Dobrze, i co tam jeszcze? A, i jeszcze teraz mamy, słuchajcie, wyzwanie, które już niedługo się kończy. Jesteśmy za połową wyzwania Jestem Bezpieczna i codziennie w poniedziałek o siódmej rano, codziennie, co tydzień w poniedziałek o siódmej rano się spotykamy na praktyce.
Na takiej praktyce trochę gimnastyki słowiańskiej, troszeczkę jogi kundalini, po to, żeby osiągnąć to w sobie, żebyśmy się czuły wewnętrznie bezpieczne, żebyśmy nie miały lęków, różnych strachów, a przynajmniej jak najmniej, żebyśmy się czuły pewne w życiu, dobrze uziemione, e, osadzone, e, więc e, możecie ćwiczyć jak najbardziej, skorzystać z tej praktyki. Już ze mną jakby tych czterdziestu dni nie zrobicie, bo my już jesteśmy za połową. Teraz będzie trzydziesty trzeci dzień w poniedziałek, bo te wyzwania nasze są czterdziestodniowe, bo tyle potrzeba nam, naszemu ciału, naszemu umysłowi do tego, żeby zmienić nawyk, żeby coś zmienić w swoim życiu. Więc warto jest, jeśli się za coś zabieracie, to spróbować zrobić to przynajmniej czterdzieści dni. I wtedy będziecie mogły ocenić, um, jakie zmiany to w Waszym życiu przyniosło. Więc będzie już w poniedziałek trzydziesty trzeci dzień tego wyzwania, ale jak najbardziej, jeśli ktoś jeszcze nie brał udziału w tych ćwiczeniach, to zapraszam na Instagrama o siódmej rano w poniedziałek na live'a. Natomiast ym, te praktyki też udostępniam na YouTubie, więc tylko trochę później, bo muszę to tam ogarnąć, potem wpadam jakiś wir pracowo-domowy i, yy, i chwilkę to trwa, więc najczęściej wieczorem dopiero się ta praktyka na YouTubie pokazuje, ale jest, więc można też z niej skorzystać. Ostatnio coś, yy, mimo że mikrofon miałam podłączony, to chyba mówiłam trochę za cicho i kiepsko słychać, ale te poprzednie praktyki są, a to jest przez cały czas to samo, może jest troszeczkę inna, inna mm, rozgrzewka, <laughs> więc polecam. Ale ponieważ my zaraz już kończymy to wyzwanie, a przed nami grudzień, to wymyśliłam, że zrobimy sobie taki kalendarz adwentowych praktyk i że od pierwszego grudnia do dwudziestego czwartego będziemy spotykać się codziennie na live'ie na taką niespodziankę, na losowanie jednego ćwiczenia z gimnastyki słowiańskiej i losowanie jednego ćwiczenia z jogi kundalini. W ten sposób sobie poznamy em, prawie całą gimnastykę <laughs> i, e, i kawał z ćwiczeń e, z jogi kundalini. Już się szykuję do tego. A trzeci element tego, tego kalendarza słowiańskich, kalendarza adwentowego praktyk gimnastyki słowiańskiej i jogi kundalini będzie mm, czytanie codziennie, bo mam taki kalendarz adwentowy, który kiedyś kupiłam dzieciom, ale po prostu uwielbiam go i w zasadzie co roku go wyciągam i korzystam z tego i dalej sobie czytamy, mimo że moje dzieci już są prawie dorosłe, dorosłe i prawie dorosłe, <laughs> zależy które, ale dalej się w to bawimy i pomyślałam sobie, że się z Wami podzielę, bo ten czas adwentu i czas czekania na święta i czas czekania na to, aż będzie zima, kiedy przejdzie już jesień, ta ponura i zacznie się trochę bliżej do, do światła i bliżej do wiosny. To jest magiczny czas, który bardzo, bardzo lubię i się nim bawię. I ta zabawa w ten kalendarz adwentowy jest takim odliczaniem do tych świąt, do tego przesilenia najpierw zimowego, potem świąt. I, i jest fajną zabawą. I ten kalendarz adwentowy składa się z dwudziestu czterech takich tyci książeczek, które można powiesić w formie bombki na choinkę. No i oczywiście one są ponumerowane. I pomyślałam, że żeby się wprowadzać w ten, w ten świat, to sobie będziemy oprócz ćwiczenia gimnastyki słowiańskiej, jednego ćwiczenia z jogi kundalini, to jeszcze sobie codziennie przeczytamy jedną książeczkę, która jest opowieścią o jakichś leśnych zwierzątkach i jest opowieścią taką dla dzieci, natomiast jest, jest przemiła. <laughs> I, i pomyślałam, że się możemy w ten sposób pobawić. Sobie tutaj piszecie, że super pomysł i serduszko, cieszę się bardzo. Tylko jeszcze nie wiem, bo chcę, żeby to było codziennie, od pierwszego grudnia do dwudziestego czwartego, tylko zastanawiam się jeszcze nad godziną, która będzie dla mnie odpowiednia i dla Was odpowiednia. I myślę, że wrzucę taką sondę, o której godzinie byście chciały, żeby jak najwięcej osób mogło skorzystać z tego na żywo, bo potem odtwarzane to już, to już nie jest to. Czy siódma rano to jest ok, czy yy, gdzieś tam koło dziewiętnastej to z kolei dziewiętnasta nie może być, bo ja mam yy, jeszcze inne rzeczy robię, więc, yy, więc codziennie o dziewiętnastej mi nie wyjdzie. Prędzej wyjdzie mi codziennie o siódmej. E, może codziennie o osiemnastej by się udało. Wolę takie rzeczy załatwiać, że tak powiem, rano, ale chcę być też frontem do Was, żeby jak najwięcej z Was mogło z tego skorzystać i się tym pobawić i mieć radość z tego czekania na święta, mimo że jest szaro, ponuro, e, trochę gdzieś tam smutno i ciężko e, i każdy ma trochę zniżkę nastroju i potrzebujemy dłużej spać, chodzimy tacy trochę przygnębieni. Siódma rano jest super, pisze Marlena. No dla mnie byłaby też ekstra. E, chyba najwygodniejsza z całego czasu. Więc tyle z ogłoszeń. Będzie już, zrobiłam obrazek do tej, do tego kalendarza adwentowego, więc niedługo będę się chwalić. Dzisiaj wrzucę Wam jeszcze na pewno przypomnienie o webinarze, który będzie we wtorek o dwudziestej trzydzieści. E, więc Na mediach społecznościowych i na YouTubie różne informacje są i będą. Gorzej z mailami i gorzej ze stroną internetową i takimi rzeczami, ale to mam nadzieję, że też się jakoś ułoży. Słuchajcie, dzisiaj jest tylko jedno pytanie z gimnastyki słowiańskiej, więc dlatego sobie pozwoliłam um, pogadać o różnych rzeczach dłużej. Napisała do mnie wczoraj dziewczyna o tym, że, że lubi ze mną ćwiczyć i że ogląda moje filmiki na YouTubie i że chciałaby, żebym zrobiła coś takiego, że są, żeby na YouTube'a wrzucić, że każde osobne ćwiczenie gimnastyki słowiańskiej, żebyście się mogły uczyć jakby. Nie zrobię tego, dlatego że każde osobno ćwiczenie z gimnastyki słowiańskiej jest w kursie, który można u mnie kupić na stronie. W związku z tym nie będę wrzucać tego <laughs> na YouTube'a. Natomiast każde osobne ćwiczenie z gimnastyki słowiańskiej także wrzucam Wam codziennie na Instagrama i codziennie na grupę na Facebooku Aktywna Słowianka. Więc jeśli jesteś dostatecznie zdeterminowana, to za darmo możesz sobie poskładać całą gimnastykę słowiańską. A jeśli chcesz mieć to wszystko w całości, zebrane, jeszcze z opowieściami do gimnastyki słowiańskiej, instrukcjami, różnymi innymi rzeczami, plus taką dodatkową jeszcze praktyką na zakończenie, to zapraszam Was na kurs online gimnastyki słowiańskiej, który u mnie na stronie można kupić. Jest to taki kurs na, taki na skróty <laughs> trochę, on nie jest certyfikowany, po tym nie możecie robić u mnie um, kursu nauczycielskiego. Natomiast macie wszystkie praktyki, macie trochę opowieści o gimnastyce, o tym, jak ją ćwiczyć, skąd ona jest i tak dalej, więc to jest takie w ogóle kompendium wiedzy na temat gimnastyki słowiańskiej. Jeśli kupujesz ten kurs, to masz go na stałe, yy, możesz sobie dowolnie z niego korzystać, ćwiczyć w jakim momencie chcesz i uważam, że jest w ogóle super, mm, super tak na początek, żeby w ogóle gimnastykę poznać, tak? Jeśli chcesz coś więcej niż tylko swój zestaw rodowy. No i mam nadzieję, że się uda, że przed świętami będzie jednak ta promocja, którą zaplanowałam, ale nie <laughs> jestem tego pewna, czy to się uda, gdzie będzie można za niższą cenę kupić taki pakiet, ten kurs właśnie gimnastyki słowiańskiej i, yy, i karty.
Więc zapraszam. Marlena tu pisze, że kurs poleca z całego serca. Dziękuję Ci, Marleno, kochana. <laughs> Kurs chyba jest fajny i jest e, kręcony na wiosnę, e, na dworze, więc można się jeszcze rozmarzyć dodatkowo, jak to będzie cudnie w maju. <laughs> U nas już niedaleko ten maj, mam nadzieję, e, będzie. Coś Wam jeszcze... Aha, na platformie amicorum kropka edu kropka p l. Wiecie, bo ja tam na pewno słyszałyście już zresztą nieraz, że tam jest mój kurs gimnastyki słowiańskiej, taki mm, podstawowy, ale certyfikowany, więc dostaje się po nim certyfikat, można z tego kursu skorzystać cały czas. On nie jest tak tylko w jakimś tam czasie, jak te inne moje kursy organizowane, więc można do niego w każdym momencie dołączyć. I po tym kursie można robić kurs nauczycielski i tam też na tej platformie Amicorum pojawił się zrobiony przeze mnie kurs nauczycielski, który jest kursem online. No wiadomo, że to nie to samo, co ćwiczenie na żywo, natomiast on jest też sporo tańszy niż wyjazdowy. I wszystko tam jest <laughs> i on teraz jest w promocji, jest za niższą cenę i jest, i kosztu, będzie kosztował, nie wiem, czy to już jest wprowadzone, ale ma kosztować osiemset złotych i ma być jeszcze dodatkowo do niego kurs dołączony online takiego czytania chorób z twarzy. Więc jest promocja i jeśli któraś z Was by miała ochotę skorzystać z tego kursu, a ma kurs gimnastyki słowiańskiej certyfikowany, zrobiony, niezależnie czy on jest u mnie, czy on jest u jakiejkolwiek innej instruktorki, to, to zapraszam Was bardzo. Być może nie będziesz jeszcze czuła się po tym kursie na siłach, zależy, to zależy od Ciebie, ale może być tak, że nie będziesz się czuła do końca na siłach prowadzić gimnastykę, natomiast ten kurs jest takim pogłębieniem jakby praktyki, ale może być też wstępem do tego, żeby potem pojechać na kurs nauczycielski e, i czy kurs właśnie drugiego stopnia, gdzie się jeszcze rozwiniesz bardziej, nie tylko w samej e, gimnastyce słowiańskiej, ale też e, będziesz kroczyć dalej tą drogą rozwoju duchowego, osobistego, poznasz lepiej siebie, zobaczysz, co to jest praca w kręgu, jak ćwiczy się z innymi kobietami, jak się jest w kręgu z innymi kobietami, jaka to jest w ogóle jakość, jak to wszystko zmienia w życiu, wszystko zmienia. <laughs> Więc um, polecam Wam wszystkie moje kursy, które są dostępne. Szukajcie, oglądajcie, każda niech wybiera, co ma ochotę, bo gimnastyka i, i kręgi kobiet y, wszystko zmieniają w życiu. Więc jeśli chcesz tych zmian, to zapraszam Cię do tego świata aktywnej Słowianki.
w którym jest też miejsce nie tylko na gimnastykę słowiańską, która jest mega kobiecą praktyką, ale jest też miejsce na jogę kundalini, która jest z kolei bardziej w tej energii męskiej, więc wszystko to się pięknie ze sobą równoważy i te dwie praktyki są mocno uzdrawiające i układają wszystko w naszym życiu tak, jak powinno być. I uczą nas takiego odpuszczania i takiego oddania się życiu, opatrzności, takiego podejścia, że wszystko, co do mnie przychodzi, jest dla mnie dobre i mi służy, nawet jeśli mi się w pierwszym momencie wydaje, że to jest katastrofa i w ogóle tego nie chcę i to nie jest dla mnie. I to potem zobacz, że jak się zaczynasz trochę poddawać temu, odpuszczać, to się okazuje, że jejku, jak dobrze, że to się zdarzyło, bo w najgorszym wypadku rozwinęło mnie, tak? Dało mi jakieś doświadczenie, które widać było mi potrzebne. A często jest tak, że, że nie tylko um, mnie rozwija, e, ale też układa się to moje życie, że inaczej niż sobie wyobrażałam, ale że to wychodzi nam na dobre. Więc yy, polecam Wam drogę z praktykami gimnastyki słowiańskiej, jogi kundalini i, i kręgami kobiet i to jest w ogóle mega. <laughs> Kochane, będzie w niedzielę post yy, pytajnikowy, yy, więc jeśli jakieś pytania Wam się yy, urodzą, to zadawajcie. Widzimy się w następny piątek na Słowiańskich Pogaduszkach znów o dziewiątej trzydzieści. W międzyczasie właśnie będzie webinar, więc się zapisujcie na stronie aktywna słowianka kropka p l na webinar o wewnętrznym spokoju, jak osiągnąć wewnętrzny spokój. I, no i życzę Wam cudownego czasu, bo dzisiaj jest też mega silny energetycznie czas. Jest pełnia księżyca, było zaćmienie księżyca e, o poranku, więc wszystko naraz i razem, mega energia. E, I jeszcze jest e, um, Ewelina mi tu pisze, że bliżej głośnika muszę być. Hmm, w samochodzie to zawsze kiepsko słychać, niestety to jest, to jest tak, bo ja jestem dosyć blisko, mogę najwyżej mówić troszeczkę głośniej. E, coś się wybiłam, no, ale pięknego Wam życzę czasu i, i pięknego weekendu i korzystajcie z tej energii, która jest dookoła nas. I buziaki przesyłam i do zobaczenia.